I witam was w kolejnym odcinku. Ten obok siorbie herbatę. Oczywiście musi mnie zagłuszać. O właśnie. Wezmę, wiecie co, ściszę trochę grę, bo ostatnio ona za głośno była absolutnie.
Ale nie trzeba, ja głośno potrafię siorbać.
Nie o to mi chodziło. Dobrze, teraz tak. <clears throat> Co mamy za zadanie? Mamy przede wszystkim główną fabułę, którą na razie boję się nawet wykonać, szczerze powiedziawszy. No i mamy ten skarb Stanley'a, który z widzów. Wybaczcie, nie, nie pamiętam niku, więc jeżeli ktoś się czuje urażony, to wybaczcie. Może napiszę jego imię w opisie pod filmem. Jego nick, nie imię, może.
Mhm.
No i co się śmiejesz?
Już widzę.
No ja to zrobię, ja jestem bardziej aktywnym graczem od ciebie, kochanie. No i no i teraz wam pokażę, gdzie się znajduje tenże wspaniały skarb.
Chcesz mi powiedzieć, że jestem amatorem?
E, tylko jak się tam szło teraz, pytanie. Chyba dało się iść tędy.
Czuję się olewany.
No, się czuję olewany, no to nie wiem. Ogólnie rzecz biorąc, to mieliśmy taki bajzel w ekwipunku, że sprzątanie zajęło dużo, dużo czasu. Znowu będzie za głośno grano. Błagam was, no przecież staram się jak mogę. Nagram trochę i sprawdzę, czy jest dobrze z dźwiękiem. Mogę nawet z wami się trochę pobawić. Chodźcie. No, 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 no chodź tu. Akurat mogliście użyć trochę głośniejszych tych.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dokładnie, dobry wieczór.
Chyba, że że mamy dzień.
No u nich jest wieczna noc, tak jakby, to nie jest dzień, to tylko tak jasno się wydaje. Dobra, no, dobra, zaraz wracam.
To trzeba być strasznie śpiącym przez taką pogodę. Znaczy się przez to, że jest ciągle noc.
Zaraz, zaraz wracam. <coughs> Jestem z powrotem. Lecimy w takim razie tutaj. Dźwięk jest ok, ja go słyszę trochę głośniej niż wy, dlatego tak mi się wydawało. Czy ja mogę? No nie, nie, nie o to mi chodziło. Jak się dostać na stronę? A, moment, a nie, nie, bo ja nie mam przecież. Chyba. Mam, mam, nie mam. Mam, nie mam. Yy, mam. Dobrze, ja mam, może dzisiaj wolniej myślę. Tak. Ogólnie rzadko mi wchodzi myślenie, ale dzisiaj postanowiłam myśleć trochę wolniej.
Chcesz trochę herbaty?
Mam wodę, kochanie, wolę wodę. Nie, moment, góra jest tam.
Jest naprawdę dobra jak na taki luriszon w porównaniu do Dilmaka.
No tak jest. Dobrze, zaraz spróbuję, dobrze? No daj trochę tej herbaty.
Taka smakowa jest, jak landrynka smakuje.
Ja nie lubię landrynek.
Fuj. Obrzydliwa. Dobra, krowy won!
Czemu fuj?
Jakoś mi nie smakuje. Ja wolę taką treściwą herbatę. Otóż ludziska. Oto jest chyba, chyba chodzi o to, o ten skarb Stanleya. O to cały skarb Stanleya. Już nawet nie pamiętam czego ten.
To te krowy? Nie wiedziałem, że on był farmerem.
Tak, Stan, Stanley miał ogromną farmę i miał tysiąc sztuk bydła i postanowił, i postanowił umieścić to całe to łatajstwo tutaj.
Pirat, który jest rolnikiem.
Z niewiadomych przyczyn. No bo teraz uwaga, robimy teraz patent. Kto mu otwiera skrzynki? Ty. Lecimy. Moje złoto. Moje, moje, moje. Moje, moje, moje. No. Kryształki. Tu masz te kryształki, tak, ty je będziesz sprzedawał. Lecimy dalej. No, mordę kopane, za dużo tego złota. Wolę jakieś itemy wartościowe, a nie złoto. La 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 la.
Unikatowa rękawica.
Mhm. To nie jest jak Diablo, gdzie unikat może wyglądać tak jak normalny ten.
A ten zwój? A, a ten zwój to co?
Był do kitu.
A może jakaś informacja w nim była?
Informacja dotyczyła tego, że nie ma informacji, proszę bardzo, możesz sobie poczytać. Gdzie ten zwój? Nie wiem, gdzie jest ten zwój.
Krowy tam jest.
Krowa jest przy mnie. Jest mam czerwony. La, do góry, do góry, do góry. Musimy się odsunąć, niech trochę odejdą. Po prostu te krowy, czyli to coś, co? Go, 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 gorgona, tylko w wersji krowy.
Wiwer. Boże, co za spaczona gra.
Chciałam powiedzieć, że one potrafią zmienić w kamień, także nie jest to nam na rękę.
Wyobraźcie sobie krowę, która, nie wiem, jest...
Bo jak nam zmieni w kamień, bo jak nam zmieni w kamień na przykład naszego licza, to już nie będziemy w stanie się uleczyć, bo nikt z nas nie posiada takiego zaklęcia. No, otwieraj te skrzynki. Tu, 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 tu. Nie, znowu mam czerwone. Jakaś...
Biedny ten pirat.
Dlaczego biedny?
Tam zetnę. Jeszcze jedną zdążysz otworzyć.
Boże, te kryszta... te kryształy są bardzo drogie, skarby.
Ooo, Hang stop! Unikatowy miecz?
Nie jest... Nie. No. Nie jest to. A nie, jest unikat. Ciekawe, rzeczywiście. No widzisz, zgadłeś. Wytrzymałość plus czterdzieści, szczęście plus czterdzieści, zabijanie ogrów. Akurat to ostatnie jest najmniej interesujące. Bo ogrów w tej grze aż tyle nie ma.
Zabijanie elfów homoseksualistów byłoby dobre, ale nie wiem, czy jest taki artefakt.
Wiesz, chyba jest broń, że lepiej, że większe obrażenia. Kurde, akurat jego, no. Że zadaje większe, większe obrażenia y, temu. Mm. No. Ach, wysłów się. <clears throat> Elfom, właśnie, mrocznym elfom, ale nie wiem, czy to jest przydatne.
Elfom.
Zaraz szybko, gdzie ja mam jakiś, może mam jakiś zwój. No tak, nie jest w zbyt dobrym stanie. No co ty nie powiesz, gro? Powiedzcie mi, że... O, bo ja chyba wywaliłam te wszystkie.
Eliksir?
Jest, mam ci. No.
Dobrze, mamy naszego towarzysza.
Jakim cudem kościotrup się w kamień zamienił.
No wiesz, wiele się w jego strukturze ciała nie zmieniło, ale jednak.
Oprócz tego, że nie ma organów i skóry.
No dobrze. Yy, gdzie ja chciałam teraz? No niby skarb Stanleya znalazłam. Nie wiem, czy to się zaliczyło, jako że znalazłam skarb. No, no nie wiem, nie wiem. Czy to w ogóle było to? Bo mi się wydaje, ja tylko takie znałam skrzynię po środku. Załóżmy, że to było to. Przynieś... To nie, ja czynników nie chcę.
Ale nie odhaczyło ci misji.
No ja nie wiem, o co chodzi. Nigdy nie miałam tej misji i nie wykonywałam jej, także...
Ale Kordelas to piracka, wy może
No dobrze, teraz tak, co ja chciałam zrobić? Mam chwilę, muszę się skupić.
Do jamy?
Do jakiej jamy?
Topór? Coś takiego?
Co topór?
Uleczyć zboczeńca?
Jakiego zboczeńca? Nie ma nic już do leczenia, teraz trzeba zanieść to durnowate cacko. Dobra, może tak, bo to pół godziny będę latać w miejscu i to nic nie da. Gdzie te smoki są? Jak się dochodziło do smoków? Eee...
Do wąwozu Garoty.
Może się Amerykę odkrył. Wiem, że wąwóz Garoty. Mi chodzi o to, jak się tam dostać. Może stąd.
Nie bij mnie! Wie, wiecie, ja mając teraz okazję do wypowiedzenia się publicznie w niezależnych mediach, chciałem powiedzieć, że jestem terroryzowany.
Zaczął. No dobrze, no. Myślałam, że święta będą miłe, ale widzę, że jednak uznałem, że jest inaczej. No dobrze. No.
<laughs> Nie, skarbie, to nie tak. Przecież wiesz,
Co mam wiedzieć? Jak mówisz ludziom, że nie jesteś terroryzowany, to oni co mają sobie pomyśleć, że tak nie jest?
że to żart. Tak. Prawda, widzowie?
Mhm. Jeżeli ktoś to ogląda, to wiedzcie, że coś się dzieje. Manewrowanie palcami po tej przeklętej klawiaturze bywa czasem denerwujące. Wchodzimy do zamku, tu nas nie lubią, wiem, suńcie się. Ale ty mnie lubisz wiecznie, co ty robisz, Liczu? Stormlace, nie, Ebonest. Klerycy słońca umieścili w tej włóczni swoje... Promocja na czempiona, co takiego? Sprzymierzacie się ze swoimi świętymi wrogami, a potem żądacie, bym wyświadczył wam przysługę. Ciekaw jestem, co myślą o tym smoki. Ale niech będzie, jestem waszym dłużnikiem, zwróciliście mi Ebonest. Aha, no nawet nie wiedziałam, że mu zwróciłam to. Promuję wszystkich rycerzy w drużynie na czempionów, jednakże nigdy nie przyjmę ich do służby, pozostałych nauczę czego mogę. Nie chcę was więcej... No głupie trochę, no ale musieli tak zrobić, no bo przypadkiem by nam jeszcze zagrodzili drogę do uzyskania promocji. A nie mogą tego zrobić.
Co ten nekromanta robi?
No właśnie też się zastanawiam. To samo co smok, jak wychodzimy czasami tak rusza, rusza ustami.
Co on, on ma nawet przewraca oczami.
Eee, co ja chciałam powiedzieć, że... Aha, zadania. Mm, czyli się wykonało zadanie, tak jest. No i teraz możemy pójść do wymiaru, chyba będziemy w stanie pójść do wymiaru ognia, tak mi się wydaje. Także ogień... Nie, to ziemia. Dobra, moment. Zapiszę grę i, i gdzie... No...
Nos mnie swędzi.
No zauważyłam, że się drapiesz o wszystko, co cię otacza.
Co ty robisz, skarbie?
Potrafi.
Boże, zapomniałam, gdzie był wymiar ognia, czy mi się wydaje? Nie, już wiem, dobrze.
Na pustyni Iron Sand.
Już właśnie tam idę. Za późno.
Ja umiem, ja umiem, ja umiem.
Dobrze, teraz muszę tam jakoś się dostać. No, ten gościu. Jak się tam dostać?
Z Shadow Spear.
No ale ja chcę tam na piechotę. No dobra, można na piechotę raz.
No a widzicie, jak ja umiem?
Raz ci się w życiu coś uda, no to rzeczywiście trzeba.
Słucham? Ona mnie ciągle obraża. Ona.
Ale ty mnie też ciągle obrażasz, ja jakoś nigdy się z tego powodu nie obraziłam.
Ale kiedy ja cię obrażałem?
Ciągle mnie obrażasz. A kto mnie obraża w komentarzach? Kto obraża mnie mówiąc, że ja skrzeczę? No kto? Kto mnie bije w nocy?
Ale to jest... Jak cię bije w nocy?
Normalnie przez sen.
Ale to jest nieświadome.
No ale to robisz.
Ale to tak jak lunatykowanie.
No ale co to... Co cię usprawiedliwia w tym momencie?
No, że to nie moja wina.
Mhm. Usprawiedliwienie godne Venomusa.
Wy też na pewno kogoś laliście, nie wiem.
Ja nikogo nie lałam.
Bo nie przyznałem ci się ludzie.
Ja nikogo nie lałam, mówię.
No nie przyznałem ci się ludzie do tego, że ich lać, bo są dobrzy.
Ale nie mogą, bo z... nie spałam przy nikim. Jak miałam kogoś uderzyć, jak nikogo nie było w pobliżu. Dobrze, przestańmy gadać o bzdetach. Lecimy, kochani, na nad pustynię, e, nad pustynię, nad morze lawy. Dzień dobry. Zabiję ich, bo przeszkadzają.
Niezłe speedo.
Prawda? Jestem głodny, ja też.
A ja nie, bo ja zjadłem kabanosa przed nagrywaniem.
Super. No, pięć, wszyscy. Dobra. Aha, no tak, miałam nie zbierać tych obelisków na razie. No dobra, no przepraszam, to jest... Spokojnie, ja wam potem wyjaśnię, o co chodzi.
Ale, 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 klucz do Thorna.
Co? Przestań tam cicho. Zabijemy te dziadostwa, bo chcę mieć zielone po prostu. No. Wszedł do lawy i się cieszy, no.
No, ja mi się też bym się cieszył.
Tak. Ale super, ciepło jest. Mm, wiesz, w zimie ludzie wchodzą do lawy.
Niektórzy to się kąpią w Bałtyku w zimę.
Niektórzy to się kąpią w gejzerach też.
A ja, ja bym chciał się kąpać w takich lodowach źródłach.
Mój, mój mors kochany.
Mors, który waży osiemdziesiąt kilo.
No właśnie.
Na metr pięćdziesiąt wzrostu. Nie no, żartowałem, taki niski nie jest.
Myślałam, że tak wysoki.
Gin w piecu.
No gdzie jest ten ostatni gość?
Obrażasz mnie.
Sam siebie obraziłeś, bo tak powiedziałeś.
Ty mnie ciągle obrażasz i to na wizji wychodzi, że tylko ty mnie obrażasz, że ja jestem niewinny.
A ty mnie nie. A kto mówi, że go terroryzuje? Przestań mnie obrazić o głupotach. Ja nagrywam gry, skarbie, proszę.
Dobrze, już jestem cicho.
No właśnie.
Masz dużo pieniążków.
No na szczęście, coś wreszcie się... Teraz, kiedy już ich nie potrzebuję, to się uzbierało ich kroci. Lecimy w takim razie do wymiaru, tylko trochę się uzbroimy.
Nie ma na co wydać, może na gorzałe w karczmie.
No sporo magię wody, po co mi to?
W ogniu, na w sensie. Co my tu mamy?
Mam pytanie.
Tam?
Jeżeli powiedzmy twoja wampirzyca i nekromanta mają zaklęcie odporności na ogień, to to się razy dwa liczy, czy jedno?
Nie, nie, nie. Chyba nie było czegoś takiego. Raczej nie. Bo to by było chyba trochę takie, no, oszukiwanie gry, nie sądzisz? Co my tu mamy? Nieśmiertelne żniwo. Mogę ziemi się, nie wiem po co, może jakiś używa ziemi, no. Na wszelki wypadek lepiej mieć. I co my tu jeszcze mamy?
Przemiany w żółwia mogłaś sobie.
Tak, samego siebie. Nie zauważą mnie. Pomyślą, że jestem jednym z nich. Zapiszemy grę. Nie, niewidzialności, no chyba na razie nie będziemy jej stosować, no chyba, żeby naprawdę było źle. Chociaż widok zasłaniają migoczące fale gorącego powietrza, przez portal dostrzegacie piekielny krajobraz niekończących się mostów przewieszonych nad oceanem lawy.
Pamiętam ten wymiar.
No wiem, że pamiętasz. Teraz uwaga, lecimy. Tralalala.
La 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 la.
Walka z nimi nie ma sensu. Jest ich za dużo.
Zen, zen.
Znaczy no, wiecie, no mówię, jak będę musiała podekspić jednak, bo w pewnym momencie będę musiała pewnie, bo przechodzenie na niewidzialności niektórych segmentów gry jest ciężkie. No to wtedy rzeczywiście pewnie będę... No to bez sensu chodzić. To pewnie rzeczywiście będę się starać o pokonanie ich wszystkich, ale to poza nagrywaniem, no bo będziecie się gapić, jak ja leję się z jakimiś latającymi... Nie wiem, co to w ogóle jest, wygląda jak jakiś...
Żywiołak. Albo jak ten z Fantastycznej Czwórki.
Jak ten... No właśnie, on wygląda jak ten z Fantastycznej Czwórki, więc chyba nie chcecie oglądać, jak się bije z jego kopiami. Nie?
Nie wiedziałem, że nauczył się Kagebunshin no Jutsu.
Dobra, teraz musimy biec. Bo niestety jest za wysoko jakby umieszczone to to.
Mam pomysł.
Ja nie mam pomysłu w tym momencie, chcę przeżyć.
No mój pomysł... O, ktoś tam spadł. Mój pomysł był taki, że mogłaś...
Nie przeczytałam, wybaczcie, co?
Mój pomysł był taki, że mogłaś tam polecieć w dół tym kanionem, to niby ci nie dosięgli.
Dobra, tutaj mamy takie pewne zaklęcie lewitacja, które prawdopodobnie umożliwi nam chodzenie po lawie. No, żeż mordę kopane gin. Dobra, zginął.
Słabe dziady.
No, są słabsze i są silniejsze. Patrz przed siebie. To jest większy żywiołak ognia, on jest silniejszy.
Tak zginął.
Póki...
Zamienił się w popiół. Uwaga, zobaczymy.
Dobra, teraz uwaga, czy przejdziemy potem. Teoretycznie powinno się udać.
No to w końcu latanie.
Nie, lewitacja, nie latanie. Dobra, chodzimy po lawie. <clears throat> Tutaj wampir się przydaje nieprawdopodobnie. Zresztą jest jeszcze jedna lokacja, tunel, który też się znajduje na pustyni Iron Sand, tam mniej więcej gdzie byliśmy też, nie, ominęłam to gdzieś, ale to gdzieś tam się znajduje wejście do tunelu. Tam mamy właśnie właściwie wszystko otoczone lawą, no i nie da się ukryć, że chodzenie po, po wodzie, jakby, czyli po lawie, innymi słowy lewitacja bardzo się przydaje.
A ja chodziłem bez lewitacji i mi poparzyło.
No i by się... Jezu, weszłam w teksturę, no, no nie. No nie. Po prostu nie.
Ale miałeś autozapis po wejściu tutaj.
Jezu, jak można się zaciąć w takim miejscu? <laughs> Nie wierzę, w to w życiu się tu nie zacięłam. E, ludzie...
Nie, nie, nie komentujcie tego, no bo to, to bez sensu. A może jak będę na tym, to będę mogła chodzić, co? <laughs> Nie no, bez sensu. Dobra, zaraz wracam. <laughs> Moment, gdzie to jest?
Na autozapisie.
No.
Pamiętaj, że nie zapisałaś sobie. A nie, zapisałaś, tam miałaś jeden zapis, jak próbowałaś przejść po lawie.
A jest, rzeczywiście.
No, widzicie, jak ja pamiętam?
A coś pamiętasz. Cześć.
Pamiętam nawet, jak się nazywam.
To już jest postęp, po, postęp.
Sukces.
Kurde, nie, to...
Mogę się potrząść?
Tak, możesz się potrząść. Wskakuj tu. Możesz, to zaklęcie jest wkurzające i to taki wybuch właśnie. Wszystko przeżyjemy, tylko nie te wybuchy. No to ma mniej więcej siłę tych nekromantów, oni też posiadali to zaklęcie, tych takich, tych czerwono, na czerwono ubranych. No chodź tu. Nic nie widzę. Mm. Giń. Ja chciałabym mieć bardzo zielony, no niestety to będzie ciężko. O, miałeś się potrząść, czemu się nie trzęsiesz?
No jakoś mi się odechciało.
Coś tu leci do nas. No, przecież nie wchodź znowu w teksturę, błagam.
Może właśnie przez ten czar wchodzisz.
Nie, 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 no bez przesady, to nie jest cheat jak w Oblivionie, tylko <laughs>
O jakim cheacie mówisz?
T C L, którego sam mnie nauczyłeś.
Oj, tam musiałem się pobredzić te cel jakieś. Ha, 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 nic nie wiem.
Kurde, nie. On nie może, no umarł mi, no.
Co się stało?
Nie widziałeś, że mi zginął.
Kto?
No, nekromanta.
Nekromanta pewnie. No jak zwykle. No.
Bez nekromanty będzie krucho.
Nie dość, że wygląda jak dziad, to jeszcze walczy.
Chodźcie tu.
Wygląda jak dziadowski trup. Nie ma to jak określenie dziadowski trup.
Bardzo śmieszne. A, ale żeś suchara walnął. A chodź tu.
No ale złoto z tego popiołu wygrzeb.
Uwaga. dwieście sztuk złota. W popiele. Spopieliło złoto. Coś jeszcze tu lata, ale...
Chciałem tam poszedł z gaśnicą i bym zarobił normalnie tyle pieniędzy, że się nie mieści w głowie.
Ani w kieszeni.
No.
Dobra.
Check this out. Nie wiem, ile tam jest złota w tych monetach, ale ile by nie było, bylibyście bogaci. Za takiego jednego żywiołaka moglibyście... No.
Wyżyć cały rok.
No albo i trzy.
Zależy.
No właśnie, zależy od zużycia funduszy materialnych.
Ile was jest w domu? No, no, zabijacie.
Ile wódki trzeba kupić, jak, jak to ma mocną głowę.
Ja nie potrzebuję, oszczędzamy w ten sposób.
Ja też oczywiście.
Mhm, a to piwo co robi w lodówce?
Jest na ozdobę dla gości.
Jaki gość, jak my gości nie mamy?
No ale zawsze jakiś gość może być.
Tak, mhm.
Nie wiem, na Wigilię na przykład przyjdzie, za, zawsze się zostawia tak pusty.
Jeden pusty talerz, to nie ma miejsca na jeden pusty talerz, ledwo się zmieszczą nasze dwa.
Tak. Aha, tak powiesz. Przy, przyjdzie jakieś głodujące dziecko z Rumunii i powiesz mu...
Ale... Patrz, popiół się zaciął.
Ekstra. Rusza się jeszcze, uważaj, bo cię zaatakuje.
<laughs> Jezu, atakujący mnie
Przyjdzie jakieś rumuńskie dziecko,
Kurde, zielony, potrzebuję zielonego.
a ty powiesz mu, no mamy za małe mieszkanie, nie, nie zmieścił się trzeci talerz. Ale masz, synku, piwo, ci, <laughs> ci dam.
Ale no nie, nie.
Za chwilę przychodzi policja. Pan mu dał to piwo? O ty Rumunia, ale ja go nie znam.
Nie strzelajcie tym durnym zaklęciem.
Z wody.
Nie mam, znaczy mam mało zaklęć wodnych. Nie!